Witajcie moi drodzy w 22 dniu naszego wspólnego ćwiczenia. Bardzo się cieszę, że tu jesteście, że dajecie radę, że trzymacie się dobrze i czujecie, że wasze ciała robią się coraz mocniejsze i coraz sprawniejsze. Więc zaczynamy. Dzisiaj będziemy pracowali intensywnie z naszą miednicą, z energią na podniesienie, na to, żebyśmy mieli dużo siły w biodrach. Połóżmy się na plecach. Ręce ułożymy do sufitu i powoli wznosimy stopy do góry, na dół pięty, palce, pięty. Przygotujemy nasze stawy skokowe do tej pracy. W ten sposób poprawiamy też krążenie w podudziach. Góra, dół, pracujemy stopami. Oddychamy do brzucha spokojnie. Poprawcie pozycję i teraz zaczniemy przechodzić do boku. Przechodzimy w bok, stopami, palce, pięty. Wracamy do centrum. Przejdziemy na drugą stronę. Wzmocnijmy nasze kolana, czucie głębokie w kolanach, więzadła, mięśnie dookoła kolan, tak żeby bezpiecznie móc wykonywać rotację, o której Wam już mówiłem wcześniej w trakcie naszego wyzwania. Jest to bardzo ważny ruch dla stawów kolanowych. Ma mały zakres, ale jest bardzo istotny w wielu czynnościach. Dzięki temu ruchowi możemy zmieniać kierunek, w którym się przemieszczamy. Jeżeli macie jakieś dolegliwości związane z kolanami, to to ćwiczenie jest szczególnie dobre dla Was. Możecie robić je dodatkowo do innych ćwiczeń, które robimy w poszczególnych dniach. Wiem z Waszych komentarzy, że łatwo nie jest, ale dajecie sobie świetnie radę. Jeszcze po jednym razie i ostatnie powtórzenie, ostatnie przejście. Wracamy do centrum. I teraz będziemy naprzemiennie prostować kolano, wypychać piętę i odkładać nogę. Prostujemy kolano, wypychamy piętę, odkładamy nogę. Po 10 razy na każdą z nóg wyciągamy, mocno prostujemy kolano, wypychamy piętę w górę, tak żebyśmy poczuli lekkie rozciąganie w podudziu, wypchnęli krew, limfę. Jednocześnie wzmacniamy nasze mięśnie czworogłowe, szczególnie czworogłowy, jego część przyśrodkową, który stabilizuje nam kolano w wyproście.
Jeszcze po dwa powtórzenia na każdą nogę. Jeszcze jedno i ostatnie powtórzenie. Przejdziemy już do pracy na miednicy. Ułóżcie ręce otwarte, zgięte w łokciach. Mogą być też wyprostowane, zależy jak Wam jest wygodnie, ale jak będziemy mieli je zgięte w łokciach i będziemy pilnowali tego, żeby dłonie dotykały podłogi, to pomoże nam jeszcze bardziej otworzyć klatkę piersiową. Jedną nogę wyprostujemy i będziemy unosić miednicę ze skrętem. Odkładamy, zmiana nogi, miednica w górę, skręcamy miednicę, wracamy, zmieniamy nogę. Odwracamy miednicę, odkładamy, zmiana. Pracujemy nad wzmocnieniem pośladka, jednocześnie aktywizacją rotatorów, żeby nasz pośladek utrzymał napięcie wtedy, kiedy skręcamy miednicę. A jednocześnie przy napięciu pozwolił nam skręcić miednicę, bo czasami to napięcie jest tak duże, że ogranicza nasz ruch i nie możemy swobodnie zmieniać kierunku, w którym chcemy się przemieszczać. Przy okazji wzmacniamy czucie głębokie, czyli to, jak nasz mózg odbiera naszą miednicę w przestrzeni. Jeszcze po jednym razie na każdą ze stron. Odkładamy miednicę, prostujemy nogi. Głęboki oddech do brzucha. Uspokójcie oddech. Zwróćcie uwagę na to, jak zachowuje się wasze tętno. Teraz zgniemy obie nogi w kolanach, lekko rozstawione, tak żeby kolana się nie dotykały. I będziemy podnosić miednicę do góry. Napinamy oba pośladki i powoli ją odkładamy. W górę, oba pośladki napięte i powoli odkładamy miednicę. Jednocześnie pamiętajcie o oddechu, żeby nie zatrzymywać oddechu w trakcie ćwiczenia. Płynnie, głęboko, swobodnie oddychamy. I w dół. W górę. I w dół. I jeszcze raz unosimy wysoko, napinamy pośladki i powoli odkładamy miednicę. I jeszcze raz do góry mocno napinamy pośladki i powoli odkładamy miednicę. W górę mocno, wysoko pośladki i powoli odkładamy miednicę. I jeszcze raz, ostatni, wysoko, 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 trzymamy, trzymamy, przytrzymajcie napięcie. I odkładamy pośladki, wyprostujcie nogi. Rozluźniamy nogi, możemy je potrząsnąć troszeczkę. Głęboki oddech do brzucha.
I wydech. Wraz z wydechem staramy się rozluźnić wszystkie mięśnie. Teraz zmieniamy pozycję. Zginamy jedną nogę, drugą nogę unosimy wyprostowaną i unosimy do góry miednicę. Odkładamy i jeszcze raz. W ten sposób wzmocnimy nasze mięśnie dwugłowe uda, czyli tyłu uda. To, co pomaga nam utrzymać wyprost. Mięśnie, które wspomagają, wspierają nasze pośladki, kiedy chcemy być wyprostowani. Ale też są bardzo ważne dla hamowania w kolanie. Wysoko i odkładamy. Wysoko i odkładamy. I ostatni raz. I zmienimy teraz nogę. Prostujemy drugą nogę. Wysoko unosimy miednicę i ją odkładamy. Wysoko unosimy miednicę i ją odkładamy. Odchodzimy wysoko i powoli w dół. Odchodzimy wysoko i powoli w dół. Jak najwyżej i powoli w dół. I jeszcze raz wysoko i w dół. Wysoko miednica i w dół. Wysoko i schodzimy nisko i wysoko. Pamiętajmy, żeby kontrolować ruch, żebyśmy nie rzucali miednicą o matę, tylko za każdym razem odkładali powoli. I jeszcze raz jedno powtórzenie i powoli odkładamy miednicę. Rozluźniamy nogi, potrząsamy nogami. Tak żebyśmy rozluźnili napięcie, możemy troszeczkę podreptać stopami, żeby rozluźnić stopy. Głęboki wdech i wydech. Teraz przyciągamy oba kolana do brzucha i zaczynamy kołyskę. Przetaczamy się. Tak, żebyśmy przetoczyli ruch przez cały kręgosłup. Zaktywizowali nasz kręgosłup na całej długości. Przetaczamy nasz kręgosłup. Jak najgłębiej, dynamicznie. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Hop. Przejdziemy teraz do siadu skrzyżnego. Upewnijcie się, że jest Wam wygodnie, że siedzicie dobrze, że jesteście w centrum, że Wasz kręgosłup jest prosty. Weźcie głęboki wdech do brzucha. Poczujcie, jak powietrze wpływa do brzucha i wydech. Ściągnijmy łopatki.
I wydech. Teraz założymy ręce na kark i wraz z wdechem otwieramy łokcie, patrzymy w górę mocno, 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 wydech, schodzimy w dół, naciągamy nasz kręgosłup, przyciągamy brodę do mostka, wdech, otwieramy, wydech, schodzimy w dół. Wdech w górę, wydech, schodzimy w dół. Wdech w górę i z wydechem schodzimy w dół. Wdech w górę, otwieramy łokcie i z wydechem schodzimy w dół. Wdech w górę, otwieramy łokcie i z wydechem schodzimy nisko w dół. Wdech w górę, mocno otwieramy łokcie i z wydechem schodzimy w dół. Wdech, mocno w górę patrzymy i wydech w dół. Wdech. Czujemy powietrze w brzuchu i z wydechem schodzimy w dół. I jeszcze raz. Ostatni, jak najszerzej łokcie i schodzimy w dół. Wróćcie do pozycji wyjściowej. Łokcie zostają szeroko. Teraz skręcamy nasze ciało w jedną ze stron. Wdech. Wciągamy powietrze do brzucha. Wydech. Napinamy przeponę mocno. Wdech. Wciągamy powietrze. Wydech. Napinamy mocno przeponę. Wdech. I wydech. Napinamy przeponę. Poczujecie, jak otwierają się mięśnie pleców. Wdech. I wydech. Z każdym wydechem możemy troszeczkę pogłębić rotację. Wdech. Jak najmocniej i wydech. Wdech. I wydech. I ostatni raz. I wydech. Wracamy do centrum. Uspokoimy nasz oddech. Zwróćcie uwagę, czy czujecie teraz różnicę w trakcie wdechu pomiędzy jedną stroną a drugą waszego ciała. I skręcamy się w przeciwnym kierunku. Wdech i wydech. Spinamy przeponę. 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 Wdech. I wydech. Spinamy przeponę. Wdech. I z wydechem poczucie, jak możecie zwiększyć zakres, jak wasze mięśnie pleców puszczają was głębiej. Wdech. I wydech. I ostatni raz. I wydech. Spinamy przeponę. Wracamy do centrum. Opuszczamy ręce swobodnie. Oddychamy głęboko. Uspokójcie oddech. Zwróćcie uwagę na to, jak teraz czujecie swoją przeponę. Czy czujecie jakąś różnicę pomiędzy jedną a drugą stroną w trakcie oddechu? Ściągnijcie lekko łopatki. Głęboki wdech do brzucha. Upewnijcie się, że wasz brzuch pracuje. Następnie przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Teraz będziemy maszerowali na naszych pośladkach. Wzmacnialiśmy naszą miednicę. Teraz chcemy poczuć nasze pośladki, wzmocnić czucie głębokie, rozgnieść nasze ścięgna mięśni kulszowo-goleniowych. Ustawcie ręce przed sobą albo w pozycji modlitewnej, albo ściągnięte, jak Wam jest wygodniej. I przesuwamy nasze ciało do przodu. Przeskakujemy z pośladka na pośladek, idziemy do przodu. Przytrzymajcie wyprostowany kręgosłup. Dojdźcie stopami do końca maty i wracamy do tyłu. Możecie słyszeć jakieś przeskoki w ścięgnach, pod guzami kulszowymi. Nie martwcie się, nic złego Wam się nie stanie. Tak długo jak nie jest to bolesne, to jest to bezpieczne. I idziemy do przodu. Przestawiamy nasze pośladki, maszerujemy na pośladkach. Do końca maty dochodzimy i wracamy do tyłu. Wbrew pozorom nie jest to wcale taki prosty ruch, jakby mogło się wydawać. Nie jest on zbyt łatwy dla naszych mięśni. Idziemy do przodu. Przestawiamy nasze pośladki, podnosimy pośladek. Rotacja miednicy. Wspaniałe ćwiczenie dla wzbudzenia czucia głębokiego, dla wzbudzenia świadomości pozycji miednicy w przestrzeni. Jeszcze jeden raz. Przejdziemy do tyłu, do przodu. Pamiętajcie o oddechu, żeby nie zatrzymywać oddechu w trakcie tego ćwiczenia. Utrzymać jak najbardziej wyprostowany kręgosłup. Dochodzimy już do brzegu maty i wycofamy się do środka maty.
Ok. Teraz postawcie ręce za sobą, tak żeby podstawy dłoni patrzyły w kierunku bioder. Zginamy nogi w kolanach i przejdziemy do półmostka. Unosimy wysoko miednicę i ją odkładamy. Wysoko miednica. Poczujecie, jak pracują nasze mięśnie trójgłowe ramion. Wzmacniamy miednicę, pośladki. Pamiętajcie, żeby trzymać cały czas stopy przy podłodze, żeby nie podrywać palców, nie odrywać stóp, nie odrywać pięt. Jednocześnie oddychamy. Nie zatrzymujcie oddechu w trakcie tego ćwiczenia. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Do góry, wysoko wychodzimy. I ostatnie powtórzenie. Wysoko przytrzymujemy, przytrzymujemy, przytrzymujemy i powoli odkładamy miednicę. Zmieńcie pozycję, przejdźcie do siadu skrzyżnego. Oprzyjcie swoje ręce o kolana, ręce, ramiona rozluźnione, łopatki lekko ściągnięte, głęboki wdech do brzucha i wydech. Wdech i wraz z wydechem rozluźnijcie mięśnie. Ostatni wdech. Poczujcie, jak powietrze wpływa do waszego brzucha i wydech. Dziękuję Wam bardzo za ten wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia jutro.